Witam, przedstawię Państwu kolejną ofertę. Jest to mieszkanie, raczej studio, kawalerka yy, o powierzchni około czterdziestu metrów kwadratowych, yy, położone na ulicy Flegera w centrum Katowic. Mieszkanie składa się z aneksu kuchennego. Yy, w aneksie jest zabudowana lodówka, jest trochę szafek, podstawowe yy, naczynia i sztućce, miejsce do spożywania posiłków oraz część dzienna, to jest taki kącik wypoczynkowy oraz regał, w którym mamy jeszcze biurko i tak sprytnie schowaną sypialnię. Szafa w przedpokoju jeszcze z drzwiami wysuszonymi i bardzo ładna łazienka. Mamy pralkę, kabinę prysznicową, podstawowe potrzebne urządzenia takie jak żelazko, deska do prasowania, odkurzacz. Wszystko jest. Zapraszam do oglądania na żywo. Zapraszam do korzystania z usług naszej agencji. Do zobaczenia.